Nasze życie duchowe w istocie jest odpowiedzią. Odpowiedzią na Boże zaproszenie, wezwanie. I tą odpowiedzią właściwą powinno być właśnie to szukanie, dążenie do Boga, do bliskości z Nim. To jest fundamentalna rzecz. I w ten sposób widać, jak życie duchowe jest powołaniem. Bóg wzywa, my odpowiadamy. Powołanie jest tylko wtedy, kiedy jest wezwanie i odpowiedź. I jeżeli w naszym życiu cokolwiek ma się dobrego dokonać, cokolwiek, to tylko jako odpowiedź na Boże wezwanie i przy współpracy z łaską. Tylko wtedy możemy naprawdę pójść rzeczywiście drogą Bożą. Jeżeli byśmy sami sobie coś wymyślili, na przykład jakiś ideał i próbowali go wcielić, oczywiście w jakimś stopniu go wcielimy, ale nie będzie to naprawdę droga duchowa, taka, o której mówi Pan Jezus. Zresztą z Ewangelii pamiętamy, że Pan Jezus właściwie całkowicie zaskoczył wszystkich. Przez swoje postępowanie, przez to, co głosił, przez to, czego dokonał. To nawet ci najbliżsi uczniowie, którzy, można powiedzieć, przeszli kurs Ewangelii, żyjąc razem z Nim. Mimo tego, kiedy dokonywały się najważniejsze wydarzenia, kiedy On został wydany w ręce ostatecznie Sanhedrynu, potem pogan i został ukrzyżowany, uczniowie się zupełnie rozproszyli i nie umieli sobie z tym poradzić. Nie wiedzieli, co w ogóle się dzieje. Dopiero zmartwychwstanie, zesłanie Ducha Świętego odsłoniło im sens tego wszystkiego. Nasze życie duchowe jest odpowiedzią. I teraz tą odpowiedzią jest podejście i szukanie Boga. Musi to być jednak taki wymiar egzystencjalny. I tutaj istotne jest to, że to zaproszenie i nasza odpowiedź musi z jednej strony trafić do serca i z serca wypłynąć. Ja przypomnę tutaj to właściwe określenie serca, do którego obecnie Kościół wraca. W katechizmie w tej części czwartej o modlitwie podaje takie określenie serca, bo myśmy niestety na Zachodzie serce sprowadzili do centrum uczuć. Natomiast zarówno w Ewangelii, jak i u ojców Kościoła serce ma o wiele szersze znaczenie. Ja przytoczę to określenie, które jest czymś zupełnie fundamentalnym. Serce jest mieszkaniem, w którym jestem, gdzie przebywam, według wyrażenia semickiego lub biblijnego, gdzie zstępuję. Jest naszym ukrytym centrum, nieuchwytnym dla naszego rozumu ani dla innych. Jedynie Duch Boży może je zgłębić i poznać. Jest ono miejscem decyzji w głębi naszych wewnętrznych dążeń. Jest miejscem prawdy, w którym wybieramy życie lub śmierć. Jest miejscem spotkania, albowiem nasze życie ukształtowane na obraz Boży ma charakter relacyjny. Serce jest miejscem przymierza. Serce jest miejscem wyboru życia lub śmierci. A w życiu chodzi o życie. W życiu duchowym chodzi o życie i chodzi o ten dobry wybór. I Pan Jezus wyraźnie mówi, gdzie jest twój skarb, tam będzie twoje serce. Odkrycie tego skarbu, którym jest Boże zaproszenie, do współpracy z Nim, do udziału w Jego życiu musi być naszym skarbem. I z niego wynika właśnie to szukanie Boga, to autentycznie aktywne szukanie Boga. To nie wystarczy, że wypełniamy przepisy prawa, czy nawet przykazania. To nie wystarczy. Boga trzeba szukać, trzeba za Nim iść. Trzeba przyjąć to wezwanie i rzeczywiście się zdecydować na nie i pójść.